Pewien młody lekarz przeprowadzał badanie u pacjenta, który uskarżał się na silne bóle głowy. W badaniu okazało się, że w mózgu pacjenta znajduje się spory guz, który nieleczony może prowadzić do śmierci. Lekarz jeszcze nigdy w takiej sytuacji się nie znalazł, jeszcze nigdy nie musiał mówić żadnemu pacjentowi, że jakaś poważna choroba grozi mu śmiercią. Zaczął myśleć o tym, że tego rodzaju diagnoza może całkowicie zdruzgotać tego człowieka emocjonalnie. Być może pacjent straci radość życia, odetnie się od rodziny i przyjaciół. Więc zamiast powiedzieć mu o guzie, zapewnił go, wszystko jest w porządku, niech pan bierze ibuprofen, a bóle głowy powinny niedługo minąć. Pacjent zmarł kilka miesięcy później.
Czym jest dyscyplina kościelna? Dyscyplina kościelna polega na tym, że członkowie Kościoła oczekują od siebie nawzajem postępowania będącego odbiciem Ewangelii. Z miłością napominają tych, którzy grzeszą, a w ostateczności wyłączają ze wspólnoty tych, którzy nie chcą się opamiętać.
Ta historia, od której zacząłem, jest całe szczęście zmyślona, ale jak ocenilibyśmy takiego lekarza? Czy ktokolwiek broniłby go, mówiąc, że chciał dobrze, że kierował się miłością, że nie chciał zranić uczuć pacjenta? No myślę, że nie. Myślę, że byłoby dla nas wszystkich oczywiste, że lekarz po pierwsze po prostu skłamał, ale po drugie, co ważniejsze, jego postępowanie przyczyniło się do śmierci tego człowieka. Bezpośrednią przyczyną był oczywiście guz, ale lekarz mógł temu zapobiec, przynajmniej spróbować temu zapobiec, gdyby podzielił się z pacjentem tą bolesną diagnozą. I to byłoby trudne dla obydwu stron, zwłaszcza dla pacjenta. Leczenie być może byłoby kosztowne i wymagające, ale celem jest uratowanie ludzkiego życia. Niebezpieczeństwo, jakie grozi nam jako Kościołowi, jest takie, że możemy przypominać takiego lekarza w sferze duchowej, jeśli nie praktykujemy czegoś, co określa się jako dyscyplina kościelna. Wynika to z tego, co do tej pory już mówiliśmy o Kościele. Kościół lokalny jest wspólnotą chrześcijan, która nie tylko głosi prawdziwą Ewangelię, ale też oczekuje od swoich członków postępowania, będącego odbiciem Ewangelii. I nie chodzi tutaj o doskonałość, bo nikt z nas doskonały nie jest. Wszyscy w tym życiu wciąż upadamy, wszyscy zmagamy się z grzechem w ten lub inny sposób. Ale poważniejszy problem pojawia się wtedy, kiedy się z tym grzechem nie zmagamy, nie walczymy z nim, kapitulujemy. I chociaż wciąż deklarujemy się jako chrześcijanie, to po prostu akceptujemy u siebie styl życia, który nie podoba się Bogu.
I w takich sytuacjach mają zastosowanie słowa Jezusa, które znajdujemy w Ewangelii Mateusza w 18 rozdziale. A jeśli by zgrzeszył brat twój, idź upomnij go sam na sam. Jeśli by cię usłuchał, pozyskałeś brata swego. Jeśli by zaś nie usłuchał, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, aby na oświadczeniu dwóch lub trzech świadków była oparta każda sprawa. A jeśli by ich nie usłuchał, powiedz zborowi. A jeśli by zboru nie usłuchał, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek byście związali na ziemi, będzie związane i w niebie, i cokolwiek byście rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. Ten model, o jakim mówi Jezus, chroni nas przed dwiema skrajnościami. Z jednej strony mamy nie zamiatać grzechu pod dywan. Jeżeli wiem, że ktoś grzeszy, a oboje należymy do Kościoła, to nie powinienem stwierdzić, że to jest jego prywatna sprawa i to zignorować. Z drugiej strony ten model reagowania zabezpiecza nas przed pochopnym osądzaniem drugiej osoby i surowością, czy też brakiem miłosierdzia, a także przed plotkarstwem. Pierwszym krokiem, pierwszą reakcją ma być rozmowa w cztery oczy. Jeśli nie przyniesie skutku, mamy włączyć w ten proces jeszcze jedną albo dwie osoby. Dopiero na końcu, jeżeli ktoś uparcie trwa przy swoim grzechu, Kościół lokalny zajmuje się tym na poziomie formalnym. Jeżeli mimo najlepszych chęci ze strony pozostałych członków zboru ktoś się nie opamięta, ostatecznym krokiem ma być oficjalne wyłączenie go ze wspólnoty. I to nie oznacza, że przestajemy się lubić, to nie oznacza, że ktoś nie może przychodzić do kościoła, albo że skazujemy kogoś na potępienie, bo nie mamy takiej władzy. Ale oznacza to, że tak jak na początku usłyszeliśmy wyznanie wiary danej osoby, ochrzciliśmy ją, uznaliśmy za brata czy siostrę, tak teraz stwierdzamy, że nie ma już podstaw, żeby taką osobę za chrześcijanina uważać. Dlatego nie możemy uznawać tej osoby za część naszego Kościoła. Czego najwyraźniejszym przejawem jest to, że nie możemy razem spożywać Wieczerzy Pańskiej. Dlaczego powinniśmy praktykować dyscyplinę kościelną? Dlatego, że Ewangelia zmienia ludzi. Zadaniem Kościoła jest składanie świadectwa o Ewangelii nie tylko przez mówienie o niej, ale także przez to, że Kościół może wskazać na konkretnych ludzi i powiedzieć: spójrz, świecie, ci ludzie należą do naszej wspólnoty, ponieważ ich serca uległy przemianie przez Bożą łaskę. Nie dlatego, że są idealni, bo nie są, ale dlatego, że ich życie zmieniło kierunek. Z takich ludzi składa się Kościół. Chcesz zobaczyć, co to znaczy być chrześcijaninem, niedoskonałym, ale uratowanym przez Chrystusa? Możesz spojrzeć na członków naszej wspólnoty. I tamtej, i tamtej.
I z tego powodu pozostawianie wśród członków zboru osób, których życie nie wskazuje na to, że znają Chrystusa, wyrządza szkodę Ewangelii, składa fałszywe świadectwo na jej temat, ponieważ wysyła komunikat, że możesz być chrześcijaninem i jednocześnie żyć swoim starym życiem. Ale wiara, która zbawia, zawsze wydaje owoc przemienionego życia. Więc traktujmy członkostwo poważnie. To jest piękny przywilej i piękna odpowiedzialność.
Jan Kalwin. Ponieważ niektórzy z nienawiści do dyscypliny nie mogą znieść nawet jej nazwy, zauważmy. Jeśli żadna społeczność, a nawet żaden dom z choćby niewielką rodziną nie może być właściwie uporządkowany bez dyscypliny, o ileż bardziej jest ona konieczna w Kościele, którego życie powinno być najlepiej uporządkowane. Jak bowiem zbawcza nauka Chrystusa jest życiem Kościoła, tak dyscyplina jest jakby jego ścięgnami. To dzięki niej członki ciała trzymają się razem, każdy na swoim miejscu.